Który dzień na pielgrzymce jest najlepszy?
Znaczy, tak szczerze powiedziawszy, to jest ostatni dzień, bo wtedy jest takie przeżycie, a dzień wcześniej, gdy jest ten dzień pokutny, to jest taki wzruszający. Chłopaki nie płaczą, ale łzy się cisną do oczu.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec, jesteśmy w Miechowie na trasie e, pieszej pielgrzymki tarnowskiej. Obok mnie e, brat Lucjan z grupy siedemnastej. Bracie, jak się pielgrzymuje w tym roku?
Ja się muszę wypowiedzieć może od początku, bo pięknie, że pani redaktor się mnie pyta, tylko że ja jak zaczynałem pielgrzymować, to byłem dosyć młodym człowiekiem i miałem dzieci. I wtedy zaczynałem pielgrzymować. Była to jakaś nagroda z mojej strony, źle powiedziane. Było to jakieś dziękczynienie Panu Bogu za to, że mnie uratował przed wieloma uzależnieniami. Teraz muszę powiedzieć, że już idę dwudziesty czwarty raz. No to jestem bardzo szczęśliwy, ale zresztą mam wielu przyjaciół w ogóle, tych co mnie prowadzą. Nawet i pani redaktor, bo kiedyś tak miłe spotkanie było jeszcze w honorowym dawstwie. Przyszła pierwszy raz do nas, nagrała nam też reportaż, tylko była w innym miejscu. Teraz to już pani jest magister, to mi jest bardzo miło, że mam takich przyjaciół w Mielcu.
Mi również.
No, dlatego może powiem, yy, zawsze kiedy idę, to zawsze jest inna intencja. Matce Bożej jestem dużo wdzięczny, bo jakby wspomnieć moje dziecinne lata, mamusia miała odejść do wieczności, bo miała straszne ciśnienie i wtedy Matkę Bożą Nieustającą Pomoc poprosiłem, ale to jest ta sama matka, co Jasnogórska. Kiedyś na pierwszą komunię dostałem obrazek Matki Bożej Jasnogórskiej, także jestem bardzo wdzięczny za to, że Matka Boża tyle łask dla mnie załatwia w niebie u Pana Jezusa, no bo ona nie jest bezpośrednio możliwa. Kiedyś w Kanii Galilejskiej załatwiła wino, no bo brakło tej miłości. No i tutaj właśnie głównie chodzi, żeby emanuować jeden do drugiego miłością. No i teraz ta pielgrzymka jest, proszę o łaskę dla syna, bo nie mają dzieciątek, mają wszystko, tylko brakuje dzieci. No i tak co roku. Ale myślałem, że będzie jeszcze na następny rok, będzie dwudziesta piąta i na tym koniec. Nie, ale brat, yy, brat poprosił mnie, Piotrek, że ja jeszcze muszę iść trzy razy, cztery razy. I nie wiem, czy mnie nie zachęcił. Jeżeli tylko ksiądz przewodnik zezwoli, to najprawdopodobniej będzie więcej tych pielgrzymek niż dwadzieścia pięć. Jest super.
Towarzystwo dobre i siedemnastka jest najlepszą w świecie grupą pielgrzymkową.
No miałam właśnie pytać, jak się pielgrzymuje z grupą siedemnastą.
Znaczy ja od początku zacząłem z grupą siedemnastą. Nigdy nie zmieniałem grupy. Był jeden rok, myślę, że to dwa lata temu, to były wszystkie mieleckie. Przeżyłem to tragicznie, trzeba powiedzieć. Nabawiłem się chyba nerwicy żołądka, bo ja mam z wcześniejszych przeżyć życiowych nerwicę żołądka. Ale Pan Bóg dał jakąś łaskę, chyba pokutę, że dziękować Panu Bogu. Nie jeździłem ani raz z karetką. No pewno, że latało się bez przerwy na stronę, ale dziękować Panu Bogu przeszłem jakimś cudem, bo to cud.
Bracie Lucjanie, powiedz naszym czytelnikom, no jak wygląda pielgrzymka? Co, co można się spodziewać?
Znaczy pierwsza rzecz to jest taka, żeby chcieć, to ja powtórzę za świętym Maksymilianem. Pójść na pielgrzymkę to trzeba chcieć. Druga jest zasada, trzeba chcieć. Trzecia zasada, chcieć. Jeżeli się te trzy zasady wykona, to na pewno się pójdzie. Nigdy nie trzeba mieć strachu, bo ja na przykład teraz miałem strach, ale miłosierdzie Boże mi powiedziało, nie lękaj się, ja jestem z tobą. No i jestem do tego świadkiem. Idzie się mi najlepiej. A buty to dzięki synowi mam temu, co za niego idę. Powiedział mi, gdzie mam iść po te buty? Nie mamy ni jednego odciska, za co Panu Bogu przez Matkę Najświętszą Częstochowską dziękuję.
To szybkie pytanie, który dzień na pielgrzymce jest najlepszy?
Znaczy, tak szczerze powiedziawszy, to jest ostatni dzień, bo wtedy jest takie przeżycie, a dzień wcześniej, gdy jest ten dzień pokutny, to jest taki wzruszający. Chłopaki nie płaczą, ale łzy się cisną do oczu, bo to tak, nieraz człowiek czuje do kogoś żal. Nie wiem, coś źle powiedział, trzeba podejść, trzeba przeprosić, rękę podać. Nieraz jest to trudno, bo jest taka bariera. Ale ja nie mam przeszkód, bo jeżeli obraziłem, to i trzeba przeprosić. No to jest tak samo jak sakrament miłosierdzia. No ja już jestem w poważnym wieku, bo jestem z pięćdziesiątego siódmego roku. Ale zawsze jest jakaś presja, że trzeba iść do spowiedzi, choć to tam jest miłosierdzie. Ale nieraz barierą jest kapłan. Źle, bo to jest nieprawda. Bo nawet nieraz czułem, bo powiem jeszcze o sakramencie miłosierdzia, że no taki ksiądz może trudny, nieprawda. Pomógł mi bardzo, bo problemów było dużo, uzależnień i jednak podał dobrą drogę i kierunek. I mówię, że zachęcam wszystkich na pielgrzymkę. Ja mówię, że Piotruś mnie poprosił i myślę, że to Pan Bóg dokona, że będzie jeszcze więcej niż dwadzieścia pięć. Ale dwadzieścia pięć na pewno, bo to będzie nagroda ryngraf od Matki Najświętszej.
No właśnie.
To nie to, że tam da y, dyrektor. Nie, to Matka Najświętsza da ten ryngraf.
Y, I, ten, y, i ta nagroda, i y, to miłosierdzie. Mówimy o mszy na skałkach.
Tak, tak, wszystko jest bardzo ważne na pielgrzymce i przewodnik też. I mówię, posłuszeństwo trzeba, bo może początek jest trudny. Nieraz trzeba coś odpowiedzieć źle, niepoprawnie, komuś zwrócić uwagę, ale to jest błędne, ale może to nie przeszkadza, bo dlatego, że jeżeli człowiek jeden drugiemu uwagę zwraca, to trzeba się nieraz zastanowić, czy nie ma racji.
Dziękuję bardzo za rozmowę, bracie, i szerokiej drogi.
Dziękuję ślicznie. <laughs> Dziękuję.
<laughs>
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.